Hej, hej, witam się z Wami w szóstym vlogmasie u mnie na kanale. Chcę Wam pokazać, co będę robić. Mam taką wielką poduchę. Ja ją kiedyś kupiłam w Lidlu, bo Tadeusz mi się żalił, że nie ma poduszki. Ale ona jest do dupy. <laughs> Jest tak beznadziejna. Nikt nie chce na niej spać. Jest wielka, niewygodna, więc żeby jej nie wyrzucać tak w całości, bo mi szkoda, ja ją rozpruję i postaram się wypchać przynajmniej część tych jaśków. Zobaczymy. Także życzcie mi powodzenia. Wypchałam te poduszki całe, wszystko zużyłam ze środka, także yy, spoko, jak będę je prała, to najwyżej będę yy, wyciągać. Poduszek się tak często nie pierze, bo to raczej są takie poduszki yy, ozdobne, a nie do spania. Dobra, co ja tutaj jeszcze robię? No, ogarniam takie resztki w kuchni, bo mniej więcej mi Tadeusz pomógł. Dostałam znowu od mamy kalcium i witaminę D dla Lilki. Bo mam tyle tutaj tych suplementów. Yy, Kidsa Forever to też jest taki, tutaj są wszystkie witaminy i minerały. Minerały chyba bardziej tutaj. Yy, później mam ten właśnie Fresh Brain, co kupiłam Lilce w Action, ale ona mi tego za bardzo nie chce. To jest takie do cyckania, ale strasznie słodkie. Dobre, nie? Lepiej, ja mówię, lepiej słodkie niż gorzkie. Nie, bo to jest za słodkie, ona tego nie chce. Potem mam jeszcze mleczko pszczele, to też jest na mózg, też mi tego nie chce za bardzo cyskać. Plus ja jeszcze im daję te takie, kiedyś Wam chyba pokazywałam z tego, yy, tam jest tran i takie też na mózg, tu mi akurat jedna została. Musiałabym kupić, jechać kupić i tak bym musiała jechać do apteki. No, także trochę tego jest. Ja sama też biorę, biorę na, na jelita tabletki kolostrum, yy, probiotyk, no. Trochę tego jest. Czasami nawet rano jest tak, że Lila, bo Lila to je śniadanie bardzo długo nie zdąży i nie zdąży potem mi wziąć tych tabletek. Yy, więc sobie po prostu kończy po szkole, tak samo jak dzisiaj. Dzisiaj Lila ma fizjo, Remik miał mieć akademię, ale ma odwołaną. Patrzcie, wysypałam jeszcze. Chciałam jedną tą wziąć się spróbować, jak to w ogóle smakuje. To jest chyba do cyckania też. trzydzieści tabletek. No i co? I, i jest odwołaną ma Remik Akademię, bo ze względu na małą frekwencję. Czyli nie tylko on jest chory. Także się udało, no ale byliśmy wczoraj u tego lekarza. Myślałam, że dam mu antybiotyk, ale nie dałam mu antybiotyku. Z jednej strony dobrze, ale z drugiej strony on mi musi do przyszłego tygodnia wyzdrowieć. Więc Zobaczymy, jak to będzie, bo niby już tak mocno nie kaszle, w nocy dalej, ale w dzień już tak nie, ale za to teraz mu się puścił katar z nosa. Więc zobaczymy, jak to będzie. Usiadłam sobie na chwilę w pokoju, napiję się kawę, bo już dosyć sporo dzisiaj porobiłam w domu. Też oczywiście pranie, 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 chyba trzy prania. Wczoraj był prawie pusty kosz, dzisiaj trzy prania. Nie wiem, jak to się dzieje. No i co, Remik tam leży u Lilki w pokoju, ogląda coś, sobie jakieś bajki. Powiem wam, że no nie, nie lubię właśnie tego, jak dzieci są chore, bo wiecie, no on nawet nie jest w stanie ze mną porobić nic na zasadzie, nie wiem, po, pomalować takich rzeczy, bo on jest zbyt słaby na to. Dlatego no, troszeczkę się z Tadeuszem y, pobawił. No i teraz poszedł już do łóżka i leży i widzę, że słabo się czuje i mówię, jak się czujesz? No źle. Mówię, to idź spać. To chwilę obejrzę bajkę i zaraz pójdę tam, może się położę koło niego, może się y, zdrzemnie. Jakiś czas temu nagrałam z Lilą mm, haul z Temu, e, dlatego stwierdziłam, że Wam go tutaj teraz y, wrzucę. Zapraszam do oglądania. Hej, hej, robimy z Lilą, będziemy dzisiaj pomagać, robimy unboxing mojej paczki z Temu. Dawno nie zamawiałam, bo ostatni raz zamawiałam w czerwcu.
Razi mnie to lampa.
A mnie trochę też razi lampa, no. A teraz zrobiłam zamówienie, bo potrzebowałam czego? Narzutek na pufy i Lila potrzebowała zamówić sobie nowe. Jesteśmy krzywo w ogóle, Lila. Etui na tablet, bo nie ma nic, żadnej ochronki, bo tam dużo się niszczyło.
Patrz, kto to idzie. Kto to idzie. Patrz, kto to idzie.
Także zaczynamy. Zobaczymy, co tu jeszcze mamy. Lila jeszcze ma jakieś rzeczy takie obiecane po sanatorium. Tak? Idź po tablet. Zobaczymy, czy będzie pasować.
Ale on jest rozładowany.
Taki mam etui. Na Lilki tablet. No, rozładowany, bo tablet jest schowany. I o, tu jest przeźroczyste. A tu jest takie.
Dobra. No to ogólnie to jest jeszcze najlepsze, że mam jeszcze etui z kokardkami i będzie miał matching.
O ile będzie dobre to etui.
No. Się da jeszcze zginać i sobie można położyć.
I tak to wygląda. Remik normalnie, ja nie wiem, niegrzeczny jest. I tak to wygląda. Fajne, bardzo ładne.
I to wam pokażę, to jest moje etui. Ono jest bardziej takie, e, takie beżowe, ale teraz wam nie pokażemy, tylko później, bo mi się telefon ładuje.
Ciekawe, czy będzie pasowało.
To jest bardziej takie beżowe, tamto jest bardziej białe.
Ale to idź odłącz przecież ten telefon.
No później, bo mi się teraz nie chce.
A nie wiadomo, jestem ciekawa, czy będzie pasować. Idź.
No dobra. Ale nie nagrywaj beze mnie.
Dobra, czekamy na Lilę. Tak, to tu jest...
Możesz sobie zobaczyć, jak się zgina moje etui.
To jest bardziej beżowe, a motyw przewodnik kokardek jest bardziej białe. Mam nadzieję, że będzie pasować etui, bo z Lili telefonem jest strasznie duży problem z kupieniem etui, dlatego też musiałam zamówić na Temu, bo tak w sklepie gdzieś stacjonarnym nigdzie nie ma etui na jej telefon.
Dobra.
Jest!
Ej, Tosia ma podobne.
Fajnie, że pasuje, bo naprawdę ciężko, mega ciężko je kupić na tak Xiaomi ten.
Tusia ma takie. Tusia ma mega podobne.
Kiedyś jej kupiłam taki fajny z Harry'ego Pottera chyba na AliExpress i wszystko było złe.
Widzicie? Nie wiem, czy to widać. To jest tak, widać. To jest bardziej białe, a to jest bardziej beżowe.
Dobra. Potem mamy do chłopaków do pokoju zamówiłam jedną taką poszewkę świąteczną, bo też w tym roku będziemy mieli gości i chcę, żeby było ładnie świątecznie. Mam jeszcze takie inne dwie zielone w gwiazdki. A nie, jedną, jedną, także będzie komplet.
Mamy gwiazdki i to ja ile ja zabrałam sztuk?
Z czterysta tam było. dwieście albo czterysta sztuk.
Czyli wzięłam czterysta. Tu inny mamy telefon świąteczny. To wam nie pokażemy, bo nagrywamy mamy telefonem.
Mam nadzieję, że będzie pasować. Już wam pokazuję jakie.
Patrzcie, kto nam się tu wspina przez cały czas.
Jakie? Przeźroczyste. No ja mam dosyć sporo tych etui, ale ja takie etui ja pozamawiałam na AliExpress za pięć sześć złotych, także z cztery mam na pewno.
Widzicie mnie?
<laughs> Ty jesteś urwis.
Urwis blurbi.
Urwisisko.
Masz. Nie wiem.
I mamy te narzuty. Jest jedna, jeszcze jedna. Taka wytłaczana na kufy. Na nasze dwie kufy.
To jest dla mnie.
Bo strasznie pies zaczął
Patrz. Dla mnie karty z Hanem.
brudzić.
sto dwadzieścia siedem kart z Hanem.
Ja straszny chaos wprowadzasz. Nie mogę nic powiedzieć. Karty.
Tutaj jest taki mały folder na karty.
Remik!
Taki mały... Czekaj. Jest taki mały folder na karty.
Daj go.
Przeźroczysty folder na karty.
Tutaj mamy drugą narzutkę na kufy.
I tu jest drugi folder, taki sam, tylko że większy.
Taki album jakby duży, taki jak folder.
Folder na karty.
No dobrze, taki jak mają na karty z Pokemonów, to Lila sobie zamówiła na te karty.
Ale to nie, bo to jest, bo to jest rozmiarowe na to.
Tak, ale bardzo podobne. Tylko że przeźroczyste. Na karty. Z
Straight, z K-popu ogólnie.
Skype, z, tak, z zespołami z K-popu.
Ja w ogóle jeszcze chciałam karty z Enhypen.
Wszystko. To jest bardzo fajne ogólnie, bo też można wykorzystać na coś innego.
Kosztowało cztery złote.
No.
Albo pięć.
Takie zwykłe karty, wiesz, bankomatowe, nie? Choćby. Bardzo fajne. Dobra, to tyle. Na razie się z wami żegnam. Leżysz sobie? Jak się czujesz?
To tyle.
Źle? To poleż sobie, dobrze?
Mam tutaj herbatkę z cytrynką, mąż mi zrobił i tutaj lekarstwa od Remigiusza w sumie wszystkie, bo jest tylko ibuprom. I tutaj jest reszta mukopek, jakieś inne syropy. O, kaszle dalej. Tam, tutaj, yy, tutaj termometr, maź majerankowa, posmaruję mu pod noskiem, no. Także taka magia, magia grudnia, magia świąt u nas jak co roku. Jak co roku. I tak powiem Wam, w tym roku dzieci dosyć późno załapały infekcję, bo zazwyczaj już w październiku byli chorzy. Dzisiaj to, w tym roku dopiero w grudniu, <laughs> więc yy, i tak o dziwo ten, ale zawsze się zaczyna od Remika. Mówię, mówiłam Tadeuszowi, zawsze się zaczyna od Remika. On zawsze coś przyniesie z przedszkola. No i co? I zaraził mnie. Mówię, jak miałby mnie nie zarazić, jak on kaszlał mi normalnie w twarz w nocy, wiecie, przez sen, nie? No i już dzisiaj się czuję nie za bardzo, leżę, cały czas łykam witaminę C, taką w proszku mam. Muszę się doprowadzić do, do jakiegoś stanu, bo nie mogę być chora. Remik lepiej, ale jeszcze y, dalej źle. Na ten moment nie ma już takiej temperatury i ja jeszcze oprócz tego mam tutaj, o, ortezę. Ortezę, ortezę musiałam kupić, czterdzieści złotych za nie zapłaciłam, więc nie ma jeszcze tak źle, nie ma tragedii. Dostałam właśnie od ortopedy, bo powiem Wam, ręka, ona różnie jest z tą ręką, ona mnie raz boli bardziej, raz mniej. Dzisiaj na przykład boli mnie bardzo, nie wiem od czego to zależy, ale dzisiaj na przykład boli mnie bardzo, że nawet mam problem, wiecie, zgiąć i wyprostować tą rękę, także ja naprawdę muszę, muszę tutaj ograniczyć do minimum te wszystkie obowiązki domowe. Także mąż przyszedł, mi tutaj przeszkodził, trochę chwilę z nim pogadałam. Yy, będzie robił rosół. Dobrze, że mam go teraz w domu, dobrze, że jest taki kochany i mi też ugotuje i zadba tutaj yy, o mnie i o dzieci. Co jeszcze miałam mówić? No, ale sam wiecie, sam się nie najlepiej czuję, aczkolwiek no, on już lepiej niż ja teraz. <laughs> Także yy, wymieniamy się o obowiązkami, wymieniamy się. Tak Remik mówi i o mnie, tak, o ciebie też, Remisiu. Także to będzie taki przegadany vlog. No, w tej chwili do najpiękniejszych nie należę, zdaję sobie z tego sprawę, wyglądam jak wyglądam. I taki przegadany vlog. Zobaczymy, co będzie w kolejnym vlogu. Nie wiem, nie nastawiam się, bo nie wiem, jak się będę czuła. Także śledźcie, śledźcie koniecznie, co będzie u mnie dalej, co się wydarzy. Trzymajcie za nas kciuki. Pamiętajcie o łapkach, o subach i do zobaczenia. Hej, pa!